Faszyzm rzeczywiście nam zagraża, tylko nie z tej strony, którą tamci pokazują. Bo faszyzm, istota faszyzmu nie polega na tym, że ktoś na przykład Żydów nie lubi, czy że podnosi rękę w rzymskim salucie. Tylko istota faszyzmu polega na przekonaniu, że państwu wszystko wolno. To jest istota faszyzmu. I żeby uwiarygodnić się, to przypomnę, co na ten temat sądził twórca faszyzmu, czyli Benito Mussolini. On przedstawił formułę taką moim zdaniem idealną, która wszystko wyjaśnia. Mussolini mówił: wszystko w państwie, nic poza państwem, nic przeciwko państwu. Co to znaczy wszystko w państwie? To znaczy, że dozwolone jest, do, dozwolone są tylko takie formy aktywności, które zostaną zaaprobowane przez aparat państwowy, czyli przez biurokrację. Nic poza państwem to znaczy, że wszystkie inne formy są zabronione. I nic przeciwko państwu to znaczy nie wolno podejmować niczego i wszystko to będzie represjonowane, co zagraża interesom biurokracji, aparatu. To jest faszyzm i ten faszyzm nam zagraża ze strony, którą nikt nie pokazuje, bo to się ze strony Unii Europejskiej na przykład.